Pragniemy kochać Cię, nasza szkoło, za światłość wiedzy na prawdzie opartej, za to, że tworzysz bratnie koło z młodzieżą świata z nami zwartej.
Witamy Państwa na uroczystości zakończenia roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w drugim Liceum Ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
Dzień dobry Państwu. Dziś rozpoczynamy dzień szczególny, szczególnie dla uczniów. Zakończenie roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, roku szkolnego bardzo trudnego, ponieważ większa część nauki odbywała się w trybie zdalnym. Uczniowie i pedagodzy, nauczyciele świetnie sobie z tym poradzili. Dziś jest finisz, przed nami wakacje. Odpo- uczniowie, nauczyciele odpoczną, nabiorą sił na nowy rok szkolny. Dzisiejszą, dzisiejsze uroczystości zakończenia roku szkolnego rozpoczęły się w drugim Liceum Ogólnokształcącym imieniem Stefana Żeromskiego, potem kolejne szkoły. Z tego miejsca chciałabym życzyć uczniom wspaniałych, słonecznych i bardzo bezpiecznych wakacji, nauczycielom odpoczynku i przygotowania się do kolejnego wyzwania, jakim będzie rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, rodzicom wytchnienia, ponieważ w tym roku szkolnym to oni przejęli część obowiązków i wspierali swoje dzieci w, w trakcie nauki zdalnej. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego na nadchodzący czas.
Szanowni Państwo, z powodu epidemii i pracy szkoły w trybie zdalnym nie mogło odbyć się w wyznaczonym terminie ślubowanie klas pierwszych. Dlatego teraz uczniowie przystąpią do ślubowania na sztandar szkoły. Od dziś stajecie się pełnoprawnymi członkami społeczności drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Profesorom, rodzicom oraz moim koleżankom i kolegom. Przyrzekam uroczyście uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie, szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi, wyrabiać w sobie silną Koleżeńskość, uczynność, odwagę i prawdomówność. Pracować rzetelnie dla dobra i szczęśliwej przyszłości mojej ojczyzny. Nie czynić nic, co mogłoby splamić dobre imię szkoły. Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
Po ślubowaniu.
Szanowni Państwo, szanowni uczniowie i uczennice, faktycznie jestem absolwentką i jeszcze, znaczy tak, z jednej strony to już było bardzo, bardzo dawno, ale z drugiej strony cały czas pamiętam, że jak była taka uroczystość i zbliżały się wakacje, to raczej wszyscy już czekali, żeby ta uroczystość się jak najszybciej skończyła, dlatego moja wypowiedź będzie krótka. To, co się wydarzyło przez ostatni rok, praca wasza zdalna i, i nauczycieli, i was, uczniów, nie zazdroszczę. Nie zazdroszczę naprawdę, bo to, to musiał być i jest trudniejszy czas niż takie normalne przychodzenie do szkoły, spotykanie się ze swoimi mentorami, spotykanie się wspólnie. Dlatego też życzę, żeby ten czas wakacji był czasem odpoczynku. Kiedy zapomnimy, a może nawet nie chodzi o to, że zapomnimy, ale będziemy mogli wracać do normalności, żebyście mogli nabierać sił i ten następny rok, oczywiście pewnie, bo tutaj są tylko klasy pierwsze i drugie, tak? Czyli ci, którzy jeszcze wracają, pierwsze, to, to wy na pewno wrócicie na następny rok <laughs> do szkoły i oby ten czas był już dla was czasem takiej normalnej pracy, wspólnego przebywania, przyjaźni i wspierania siebie nawzajem. Dziękuję bardzo.
Pozwolicie, drodzy uczniowie, rodzice, szanowne grono pedagogiczne, droga dyrekcjo, że skieruję kilka słów przygotowanych tutaj przez pana starostę, panią przewodniczącą Rady Powiatu i przewodniczącego Komisji Edukacji, Kultury i Sportu Rady Powiatu. Szanowni Państwo, za nami kolejny rok solidnej, ciężkiej pracy i nauki, realizacji nowych wyzwań, wielu cennych inicjatyw i sukcesów edukacyjnych. Ten rok szkolny był szczególny i zostanie przez nas wszystkich zapamiętany jako rok trudny i wymagający. Rozpoczynając we wrześniu rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wszyscy liczyliśmy, że uda się kontynuować naukę w murach szkoły. Niestety sytuacja epidemiczna zmusiła do powrotu do zdalnego nauczania, a to okazało się niezwykle trudnym egzaminem, który zdaliście celująco. Niezmiernie cieszy nas, że na zakończenie tego roku szkolnego udaje nam się spotkać i pożegnać go w sposób tradycyjny. Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele i wychowawcy, dziękujemy Wam za nieoceniony wkład włożony w proces kształcenia i wychowania przyszłych pokoleń. Gratulujemy wysokich osiągnięć edukacyjnych oraz sprostania wyzwania zdalnej nauki. Dzięki Waszemu wysiłkowi udało się osiągnąć wspaniałe wyniki edukacyjne. Drodzy uczniowie, przed Wami czas odpoczynku, pełen niezapomnianych przygód i wrażeń. Po wielu miesiącach nauki należy Wam się wytchnienie. Bez względu na to, gdzie będziecie spędzać te najwspanialsze dla Was dni w roku, pamiętajcie o bezpieczeństwie. Niech letni wypoczynek pozwoli Wam na zregenerowanie sił przed kolejnymi wyzwaniami, które przyniesie od września nowy rok szkolny. Szanowni rodzice, dziękujemy za bardzo dobrą współpracę z gronem pedagogicznym. Ten rok szkolny był szczególnie dla Was ogromnym wyzwaniem. Na kilka miesięcy to Wy przejęliście część obowiązków nauczycielskich, motywując Wasze dzieci do nauki w domu i służąc im na każdym kroku pomocą. Możecie być dumni z Waszych pociech, które stają się o rok bogatsze w wiedzę i nowe doświadczenia. Wszystkim Państwu życzymy odpoczynku i wytchnienia od codziennych obowiązków. Obyście wszyscy po wakacjach wrócili z nowym zapasem sił i gotowością do spełnienia kolejnych twórczych marzeń i edukacyjnych planów. Mamy nadzieję, że kolejny rok szkolny uda się w całości spędzić w murach szkoły. Szczęść Boże! Podpisano Wacława Bąk, przewodnicząca Rady Powiatu, Leon Karwat, przewodniczący Komisji Edukacji, Kultury i Sportu i starosta tomaszowski pan Mariusz Węgrzynowski. A ten skromny bukiet róż pozwolę złożyć sobie na ręce pana dyrektora jako podziękowanie za ogromny trud włożony w przeprowadzenie tego roku szkolnego. Dziękuję bardzo.
Z pandemią nie odbyło się coroczne wręczanie nagród Ministra Edukacji Narodowej. W związku z tym takie dyplomy zostały przekazane do Starostwa Powiatowego od kuratora, od łódzkiego kuratora oświaty i będę miała przyjemność i zaszczyt dwóm osobom dzisiaj je przekazać. Środki finansowe oczywiście wpłynęły na konto dwojga młodych ludzi, ale taki oficjalny dyplom wręczę dziś. Dyplom za wybitne osiągnięcia edukacyjne w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym dla Huberta Borzuty, absolwenta drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim, z życzeniami dalszych sukcesów Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki, Warszawa, listopad dwa tysiące dwudziesty rok. Zapraszamy panią profesor, bo to wspólny sukces. A będzie okazja jeszcze pobyć ze sobą chwilę. Tak, ja wiem. <laughs> Druga osoba jest nieobecna, bo gdzieś jest w ogóle poza granicami, ale odbierze dyplom mama. Mama, która jest Wam znana. Dyplom za wybitne osiągnięcia edukacyjne w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym dla Pawła Śmigla, absolwenta drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim, z życzeniami dalszych sukcesów Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki, Warszawa, listopad dwa tysiące dwudziesty rok. Jest mi bardzo miło, że mogę ten dyplom wręczyć na ręce pani Śmigiel, bo pani Śmigiel należała do jednych z ukochanych nauczycieli mojej córki.
Wszyscy moi przedmówcy wyrazili zdania dotyczące trudnego roku tego, który minął. I rzeczywiście ten rok, jak wszyscy wiemy, był trudny dla uczniów, dla rodziców, dla nauczycieli, dla nas wszystkich. Ale mimo to daliśmy radę, o czym świadczą, proszę Państwa, tutaj osiągnięcia naszych uczniów. Złota jedenastka, tak nazwaliśmy grupę uczniów w naszej szkole, która zdobyła średnią od pięć zero i wyżej, aż do pięć trzydzieści trzy. To ta złota jedenastka. Państwo pozwolą, że przeczytam, a za chwilę tutaj poproszę też o wystąpienie tych obecnych uczniów. Mateusz Grzybowski, o którym już wspominałam, średnia pięć trzydzieści trzy, to uczeń drugiej klasy biologiczno-chemicznej. Agata Juda pięć dwadzieścia dwa, Uczennica klasy drugiej A matematyczno-fizycznej. Wiktoria Polus z taką samą średnią i też z klasy drugiej A matematyczno-fizycznej. Oliwia Strzechowska, uczennica klasy drugiej E matematyczno-fizycznej, średnia pięć piętnaście. Bartosz Wielgosz, uczeń klasy drugiej A matematyczno-fizycznej ze średnią pięć jedenaście. Maja Cedro i Izabela Jarzębska pięć zero siedem, uczennice z klasy drugiej H menedżerskiej. Maria Kosior, którą przed chwilą tutaj gościliśmy na podium, z klasy pierwszej biologiczno-chemicznej, średnia pięć zero siedem. Nina Siarkiewicz z klasy pierwszej menedżerskiej pięć zero siedem i Amelia Jaworska ze średnią pięć zero z klasy pierwszej biologiczno-chemicznej i Anna Wiśniewska, średnia pięć zero z klasy pierwszej menedżerskiej. Poproszę tutaj jeszcze na podium Marię Kosior ponownie, Ninę Siarkiewicz z klasy pierwszej menedżerskiej, Amelię Jaworską i Annę Wiśniewską z klasy pierwszej menedżerskiej. Dobrze. I proszę o uhonorowanie naszych uczennic znaczkiem logo naszej szkoły. Proszę.
Do hymnu.
Pragniemy kochać Cię, nasza szkoło, za światłość wiedzy na prawdzie opartej, za to, że tworzysz bratnie koło z młodzieżą świata z nami zwartej, za Żeromskiego ideały oddamy serca, wiedzę, czyn. Pragniemy wznosić ojczyzny dom wspaniały na miarę naszych sił.
Po hymnie.